Fotoklaser to obecnie prawdziwy kombajn budowany przez praktyka latami. Łączy w ramach jednego panelu administracyjnego dwie strony. Aplikację, gdzie klient składa zamówienia, i stronę główną, czyli prezentacyjne portfolio fotografa. Portfolio to nasza oficjalna wizytówka. Możemy tutaj zamieszczać podzielone na kategorie nasze najpiękniejsze kadry, informacje handlowe, w tym oferty i najciekawsze realizacje. Praktycznie nie ma ograniczeń na ilość wyświetlanych publikacji. Na stronie głównej macie miejsce na faku. Wykorzystajcie to mądrze. Gwarantuję, zmniejszy Wam się ilość zapytań z serii. Eee, przepraszam, kiedy będą zdjęcia? Warto zaznaczyć, że nasze portfolio jest zautomatyzowane. Co to oznacza? Po załadowaniu zdjęć z sesji, nim udostępnisz hasło klientowi, zaznacz według siebie najpiękniejsze kadry. W momencie złożenia zamówienia, jeśli tylko klient wyrazi zgodę na publikację, zdjęcia z automatu wskoczą do portfolio pod wskazaną kategorią. Co to oznacza? Ano, że jesteśmy zawsze przygotowani, prezentując się w najlepszej formie. I co z tego, że masz stronę główną, jak trzy lata jej nie odświeżyłeś i nie ma tam fajnych fotek? Na pewno warto wiedzieć, że kopia całego systemu dla każdego nowego użytkownika tworzona jest na oddzielnym personalnym serwerze. To rozwiązanie gwarantuje brak obciążeń i stabilną pracę przez cały rok, również w sezonie wysokim. Strony fotografa, zarówno portfolio, jak i aplikacja, ustawiane są pod personalnymi adresami. Aplikacja posiada kilka modeli koszyków sprzedażowych. Budując galerię, wybierasz jeden z nich. Jeśli dla wielu galerii zachowasz identyczne hasło dostępu, klient zobaczy wszystkie galerie, również archiwalne. Nad zdjęciami umieszczaj dowolne informacje lub materiały reklamowe. Zdjęcia możesz ochronić swoim znakiem wodnym. Możesz nałożyć ich więcej i dowolnie je miksować. Jednocześnie możesz pozwolić na powiększenie fragmentu zdjęcia. To taki złoty kompromis. Wchodząc do koszyka, przy wybranych zdjęciach widoczne są wszystkie zdefiniowane przez fotografa rozmiary zdjęć. Ponieważ w tej galerii wykorzystujemy model koszyka pierwszego, gdzie zastosowaliśmy motywacyjny system zakupów, klient ma możliwość dokupić wersję elektroniczną lub otrzymać ją gratis przy większych zakupach.
Zwróć uwagę na nasz przejrzysty koszyk z produktami dodatkowymi. Klient nie ma możliwości go przeoczyć. Dzięki ładnej galerii, którą możemy stworzyć dla każdego produktu, szybciej i częściej sprzedasz na przykład piękny triplex, płótno czy fotodeskę. Sam zobacz, trudno się oprzeć i zrezygnować z tak pięknych dodatków. Ostatnim krokiem do złożenia zamówienia jest wypełnienie formularza kontaktowego. Na tym etapie klient pozostawia nie tylko swoje dane kontaktowe, ale też często miły komentarz. Zaznacza deklaracje i zgody. Pamiętaj, masz możliwość tworzyć dowolną ilość zapytań handlowych. Na prezentowanym przykładzie widzisz zapytanie o chęć zakupu tabla dla starszaka. Potwierdzenie zamówienia przekierowuje klienta do szybkich płatności, jeśli pod galerią podpięliśmy integrację płatniczą, lub wyświetla klasyczne podziękowanie za złożone zamówienie, jeśli z szybkich płatności przy tej konkretnej galerii nie chcieliśmy skorzystać. Zapewne bardzo dobrą opcją jest fakt, że w naszej aplikacji każdy fotograf ma możliwość określić, kiedy klient ma otrzymać wersję elektroniczną. Czy ma się to wydarzyć automatycznie zaraz po dokonaniu płatności, czy może manualnie, kiedy sami stwierdzimy, że zdjęcia są już gotowe do przekazania. Klikając w podgląd zamówienia, od góry widzimy dane klienta, jego komentarz oraz deklaracje i zgody, które nam zaznaczył. Poniżej mamy wylistowane miniaturki zakupionych zdjęć z informacją, w jakiej konfiguracji klient dokonał zakupu. Jeśli zdjęcie zostało zakupione w wersji elektronicznej, przy każdej miniaturce znajduje się guzik do jego pobrania. Wracając jeszcze na chwilę do podglądu zamówienia. Jeśli tylko występują w nim zakupione zdjęcia w wersji elektronicznej, klientowi tworzymy wirtualną galerię. To taka wisieńka na torcie, którą oferujemy zarówno klientowi publicznemu, jak i prywatnemu. Zwróć proszę uwagę, że to kolejne miejsce, gdzie możemy podprogowo sprzedawać mu nasze pomysły na oprawę, bowiem do galerii możemy dołączyć nasze banery reklamowe.
I uwaga, uwaga, bo ważne, praca w naszym systemie oparta jest na taryfie rocznej. W ramach rocznego abonamentu każdy fotograf może swobodnie pracować, tworząc dowolną ilość galerii, przyjmować nieograniczoną ilość zapisów na sesję, wysyłać dowolną ilość maili indywidualnych, grupowych, utrzymywać widok tych galerii według swojego uznania. W dowolnym momencie możecie je wygaszać i jeśli jest taka potrzeba, przywracać. Nie ma absolutnie żadnych blokad na korzystanie z funkcji, jakie posiada aplikacja. A jeśli chcesz wiedzieć, czy zarabiasz, czy robisz postępy, fantastycznie, bo mamy coś dla Ciebie, wbudowaną bazę statystyk do śledzenia biznesowych przychodów. Bardzo proszę, korzystaj śmiało z rozbudowanego kalendarza i systemu rezerwacyjnego. Zbieraj zapisy na wydarzenia prywatne i publiczne typu reportaż komunijny, sesje w żłobku, w przedszkolu czy szkole. Pamiętaj, że mamy wygodny podgląd zakupionych zdjęć. Ekspresowo możemy każde zdjęcie pobrać, przed drukiem poprawić i szybko podmienić, wgrywając do galerii macierzystej. Kilka koszy pozwoli Ci prowadzić klienta na różne sposoby. Pamiętaj, zawsze możesz zmienić swoją ofertę. Wspomnę jeszcze o wsparciu wieloletniego praktyka. Tak, tak, to ja. I zgadza się, przekazuję Wam całą swoją wiedzę i doświadczenie. I podobno mówią, że mamy wyjątkowe zaplecze informatyczne, że działamy ekspresowo, że się rozwijamy, że ciągle coś nowego. Hmm, czy tak jest? Może zapytaj użytkowników. Znajdziesz ich na dolnej części naszej strony w w w kropka system kropka fotoklaser kropka p l. Tam na samym dole są ich opinie oraz linki do portfolio i aplikacji. Zajrzyj do nich. I jeszcze na koniec wypadałoby odpowiedzieć na jedno pytanie, które Wy zadajecie. Czy Fotoklaser ma integrację? Integracje, integracje, integracje. Ano tak, mamy liczne integracje, w tym płatnicze, fakturowe. No i od teraz, od teraz, od teraz, od teraz wyczekiwana integracja z labem, z Crystal Albums. Pozostało już mi tylko zaprosić Was do współpracy i dołączyć do fotoklaserowej rodziny. Serdecznie zapraszam.